Trzeba Michała zapytać, całkiem jest to możliwy scenariusz i prawdopodobny, ale chyba jeszcze Jay powinien z jedną lub dwie walki wygrać i później dostać od nas szansę walki o pas. No, tak jak tutaj Jay też powiedział, to jest MMA, wszystko możliwe. Zobaczymy, poczekajmy, mamy naszego czempa, też jego zdanie dla nas jest bardzo istotne.
Ja mam pytanie do Mateusza Gamrota. Mateusz, wygrałeś z Andre Winnerem. Pierwotnie miał być to pojedynek Maciej Jewtuszko kontra Andre Winner o pas wagi lekkiej. Czy chciałbyś w przyszłości zmierzyć się z Maćkiem, bo wiem, że czasami walki Polaków z Polakami wam nie za bardzo podchodzą.
Nie, jeszcze raz, czy chciałbym się...
Czy chciałbyś się zmierzyć z Maćkiem Jewtuszką o pas?
Szczerze nie chciałbym się walczyć z Maćkiem Jewtuszko o pas. Z tego względu, że praktycznie trenujemy w jednym klubie, ja mu pomagam w zapasach, on mi pomaga w stójce, dlatego chciałbym tego uniknąć. Ale chciałbym mieć pas w kategorii.
Proszę bardzo. Tutaj.
Wojtek Demusiak, Onet. Ja mam pytanie do Borysa Mańkowskiego. Wygrałeś dzisiaj w efektownym stylu i no, jesteś pretendentem bezpośrednio do pasa Asłambeka Saidowa, który teraz posiada. Pytanie, czy chciałbyś tą walkę o pas stoczyć w najbliższym czasie, jak najszybciej? Jesteś żądny rewanżu, czy wolałbyś jeszcze jednego, dwóch rywali na przetarcie i dopiero później Asłambek?
Znaczy to w ogóle nie ma co ja wolę, a czego nie wolę. To zależy wszystko od Maćka i Martina, także będę po prostu ich słuchał, co tam mi nakażą. Ale czy na następnej gali, nie wiem, bo jest dosyć szybko. Z tego, co najpierw słyszałem, to miało być 28 grudnia, to wtedy bym jak najbardziej się zgodził. Teraz no, nie wiem, jak tam będzie, nie wiem, jutro wstanę, zobaczę, co mnie boli, co mnie nie boli i jutro mogę jakąś decyzję podjąć w ogóle. Na dzień dzisiejszy nic nie wiem. Na dzień dzisiejszy się cieszę i muszę wypić parę piwek.
Ja mam pytanie do Różala. Różal, jak ocenisz swoją walkę i kiedy planujesz najbliższą?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Kiedy planujesz najbliższą walkę i jak ocenisz tą dzisiejszą?
Na razie nic nie planuję. Na razie planuję jutro jechać do stajni i powiedzieć koniowi, że wygrałem. Koń się na pewno ucieszy. Później chcę odpocząć, długo odpocząć, ponieważ były to ciężkie przygotowania. Trwały około 3-4 miesięcy. Chcę sobie odpocząć, chcę sobie polajtować, wypić sobie, inaczej, zechlać się, nażreć się pizzy, McDonaldów, pożyć sobie normalnie lajcikowo, a później zobaczymy, czy będę miał jeszcze ochotę walczyć, czy nie. Jak przyjdzie mi ochota znowuż dostać trochę po ryju, to na pewno będę chciał zawalczyć.
Proszę bardzo.
A ja chcę towarzyszyć Różalowi. Przy tym wszystkim.
To zapraszamy na obóz.
Pytanie do Seana. Czy chciałby rewanżu z Mariuszem Pudzianowskim trzeciej walki?
Definitely, definitely want the third fight. I'm embarrassed by my performance tonight. I could have done a lot better, and I definitely want to come back and do the third one and see if I can't get it back. I want to be the world's strongest man again.
Sean powiedział, że oczywiście chce trzeciej walki, bo chce być z powrotem najsilniejszym człowiekiem na ziemi.
A co na to właściciele federacji?
Trochę się wyłączyliśmy. Nie wiem, Maciej.
Tak, my się zgadzamy. Nie, jakie było pytanie? Przepraszamy. To nie na miejscu żart. Bo my po prostu bardzo słabo słyszymy. To nie chodzi o to, że jesteśmy rozkojarzeni, tylko dźwięk jest przed nami i jakby jeszcze raz moglibyśmy prosić pytanie?
Czy w ogóle rozważacie takie rozwiązanie, żeby zrobić trzecią walkę Seana z Mariuszem?
No i myślę, że trzeba też szczerze sobie powiedzieć, że to nie była najbardziej ekscytująca walka gali. Bonusu tu nie będzie, więc jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem na nie.
To teraz ja, słychać mnie, panie Maćku, tak? Paweł Słodownik, Polsat Sport. Ja mam pytanie do panów właścicieli i do Anzora jednocześnie i do Kornika. Dlaczego tak długo trwało ustalenie werdyktu i dlaczego w ogóle jest non-contest? A jak to widzą zawodnicy? Bo rozmawiałem z Anzorem, to trochę rozbieżne są zdania, czy ten nos był złamany, czy nie. Jakby był złamany.
No nie, no nie, tu nie ma dyskusji. Nos był złamany. Wydaje mi się, że no contest daje się w sytuacji, w której do takiego procederu doszło w sposób niezamierzony. Przynajmniej ja tak rozumiem taką decyzję. Jeżeli się mylę, to proszę mnie poprawić. Więc ja nie widziałem tam, żeby w zamierzony sposób Anzor zareagował, czy też uderzył, więc chyba to no contest jest najbardziej naturalnym wyborem. Czy się mylę? To trzeba spytać sędziów, myślę, nie nas, nie Anzora. Jeżeli jest tutaj Tomek, zapraszamy. Tomku, to prosiłbym cię o wyjaśnienie.
Yes, directly to the referee.
Witam. Przepisy mówią wyraźnie, jeżeli sędzia uzna, że faul był nieumyślny, to wtedy ogłaszany jest no contest. Gdyby faul został uznany za umyślny, wtedy sędzia orzekłby zwycięstwo przez dyskwalifikację przeciwnika. Takie są przepisy, tak sędzia na środku uznał.
To ja mam pytanie do Mariusza Pudzianowskiego. Jak Mariusz kondycyjnie ocenisz swoją postawę w tej walce, bo no, przynajmniej ja miałem takie wrażenie, że w pewnym momencie jakby trochę zaczynało brakować tego tlenu.
Była to zaplanowana walka przeze mnie na pełen dystans. Nie było oszczędzania i wyrachowana, tak jak zaplanowane, tak wydrukowana. Żeby utrzymać 140-kilowego chłopa w samym dole, życzę powodzenia. A ja jakimś mistrzem samego parteru nie jestem. Przez te 3 miesiące, które miałem, musiałem to poprawić, popracować. A jak poprawiłem, to już sami ocencie. Ostatnim razem, gdy rękę miałem wykręconą, tą rękę oddałem. Dzisiaj to samo było, tej ręki nie oddałem. Wybroniłem ją na pograniczu, ale wiedziałem już, co zrobić, jak przytrzymać, jak zblokować. Więc ta walka dosłownie potoczyła się tak, jak ją ze sztabem moim zaplanowaliśmy. Wydrukowana, na ringu ona była. Takie było założenie, tak jak już mówiłem wcześniej. Pełen dystans, nie będzie spieszenia. Mogłem wziąć od razu w pierwszej rundzie, przyspieszyć, ale nie. Pomału do samego końca drukowanie.
Ja mam pytanie do Pawła Nastuli. Paweł, czy to koniec MMA w twoim wykonaniu jako zawodnika?
Od razu takie ostre pytanie. No nie wiem, dajcie mi ochłonąć. No. Na dzisiaj to jest koniec, tak? Dzisiaj już skończyłem walkę. Szkoda, że tak się zakończyła. No cóż, no ale walka jest walka, prawda? Raz się wygrywa, raz się przegrywa. No. Nie odpowiem teraz na to pytanie.
Dla mnie Paweł, tak jak zawsze w wywiadach powtarzałem, jest mistrzem, był i będzie. Za jego osiągnięcia pokłony dla niego. 25 lat na macie. Mogę z nim się po prostu tam nie lubić, ale szacunek u mnie ma pełen za to, co zrobił. Mistrzem olimpijskim być to nie jest, powiedzmy, pstryknięcie palcem. Musiał się chłop napracować w pocie czoła, że na kolanach wychodził z maty, więc ode mnie ma pokłony.
Hey, yo, guys, stop. It's not okay. I know, it's fun, but...
Pytanie do Pawła Słowińskiego.
Tak.
Paweł, jak oceniasz swoją walkę i czy ten debiut w MMA na polskim ringu uważasz za pouczający?
Tak, bardzo.
Chciałem pogratulować Marcinowi, walczył bardzo dobrze, bardzo mądrze zawalczył. Wiedziałem, że będzie mnie, że ściągnie mnie na parter, ale nie wiedziałem, w którym momencie, po prostu wyczekał dobry moment, dobry czas, no i po prostu udupił mnie, nie? Także gratulacje dla Marcina z walki.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
A ja się spytam od razu Karoliny. Tutaj jestem, żeby łatwiej. Czy spodziewałaś się tak naprawdę dość oporu, jeżeli chodzi o Simonę Szara? Czy stawiła ci opór po prostu podczas walki? Czy czułaś, że to jest jedna z najtrudniejszych walk u ciebie w twojej historii?
Jak na razie mam niewiele walk, bo stoczyłam ich dopiero 4. No ta była najcięższa. Tak jak oglądaliśmy z moim trenerem walki Simony, widzieliśmy, że ona dostaje po głowie i cały czas idzie do przodu. No i faktycznie głowa jak kowadło dostawała w głowę i szła. No mega szacunek dla niej za to.
I jeszcze jedno pytanie tylko do właścicieli. A propos, wcześniej panowie powiedzieli, że Jay Silva prawdopodobnie stoczy jeszcze około dwóch walk, żeby dostać możliwość spotkania z Michałem Materlą. Więc pytanie moje, czy przeciwnikiem może być Mamed Chalidow, Jay Silva? Ponownie.
Myślę, że to za szybko dla Jaya, Mamed. Poczekajmy, myślę, że to... O, Mamed, widziałeś? Tak jak się umawialiśmy. Tak jak się umawialiśmy. No nie, no słuchajcie, no fajnie, że Jay po kilku porażkach za granicą no, pokazał się z innej strony. Na pewno on nabrał dużo optymizmu. Poczekamy, co Michał Materla, bo może okazać się, że rzeczywiście będzie chciał od razu na gorąco ten rematch wykonać. Natomiast, no nie wiem, z mojej perspektywy nie mieliśmy jeszcze okazji z Maciejem na tym rozmawiać, że no, ja bym widział Jaya w dwóch walkach i oczywiście jak wygra, wówczas o pas.
Proszę bardzo, ma ktoś jeszcze pytania? Jeżeli tak, rękę do góry poproszę, Artur poda mikrofon. Okej, nie ma pytań, więc oddaję głos tutaj Pawłowi.
Szanowni Państwo, Panie, Panowie, dziękuję serdecznie również właścicielom przede wszystkim za to, że kolejna gala KSW 24 dobiegła końca. Mam teraz do Państwa taką gorącą prośbę, aby przede wszystkim fotoreporterzy lekko obrócili się tutaj w kierunku mojej prawej dłoni. Już widzicie, tutaj jest Janek, jest Abu, jest Mamed, jest Piotrek Strus, jest Aslambek Saidow. Drodzy Państwo, już wiecie, 7 grudnia tego roku oczywiście, w stolicy Dolnego Śląska, a więc we Wrocławiu, odbędzie się kolejna, 25. gala Federacji KSW.
Panowie, stańmy troszeczkę tutaj na środku, bo to jest pierwsza oficjalna prezentacja gali KSW 25. Hala Stulecia we Wrocławiu, w rolach głównych Mamed Chalidow, Janek Błachowicz, ale jak widzicie, już są kolejni zawodnicy, tak więc szanowni państwo, to jest ta chwila dla was, kiedy możecie uwiecznić i już pokazać, jak będzie wyglądała gala KSW 25. Jest Rafał Moks, jest Krzysztof Kułak także na tym zdjęciu.